Wprowadzając NIS 2, Komisja dąży do wzmocnienia zgłaszania incydentów i reagowania na nie oraz poprawy ogólnej wymiany informacji między zainteresowanymi stronami. Nowa administracja NIS 2 tworzy nowe organy, które będą zarządzać tymi zadaniami i rozszerza obowiązki istniejących organów. Do spraw kryzysów cybernetycznych, EU Cyclone, na potrzeby zarządzania kryzysowego incydentami na dużą skalę, które Komisja definiuje jako incydenty mogące spowodować poważne zakłócenia operacyjne usług, znaczne straty finansowe lub wpłynąć na ludzi, powodując znaczne szkody materialne lub niematerialne. EU Cyclone będzie koordynować zarządzanie incydentami i kryzysami cyberbezpieczeństwa na dużą skalę, aby zapewnić wymianę informacji między państwami członkowskimi i innymi instytucjami. EU Cyclone będzie również zaangażowana w ocenę konsekwencji incydentów na dużą skalę, a także w proponowanie możliwych środków łagodzących. Wprowadzając NIS 2, Komisja dąży do wzmocnienia zgłaszania incydentów i reagowania na nie oraz poprawy ogólnej wymiany informacji między zainteresowanymi stronami. Nowa administracja NIS 2 tworzy nowe organy, które będą zarządzać tymi zadaniami i rozszerza obowiązki istniejących organów. Do spraw kryzysów cybernetycznych, EU Cyclone, na potrzeby zarządzania kryzysowego incydentami na dużą skalę, które Komisja definiuje jako incydenty mogące spowodować poważne zakłócenia operacyjne usług, znaczne straty finansowe lub wpłynąć na ludzi, powodując znaczne szkody materialne lub niematerialne. EU Cyclone będzie koordynować zarządzanie incydentami i kryzysami cyberbezpieczeństwa na dużą skalę, aby zapewnić wymianę informacji między państwami członkowskimi i innymi instytucjami. EU Cyclone będzie również zaangażowana w ocenę konsekwencji incydentów na dużą skalę, a także w proponowanie możliwych środków łagodzących.